Obchodzę swoje 40. urodziny, zdecydowałem, że opowiem wam o mojej pierwszej miłości. Był rok 1999 i tak jak wielu nastolatków na całym świecie przeżywałem swoją pierwszą miłość do wybielacza, czyli Bleach, debiutanckiego albumu Nirvany z 1989 roku. Pamiętam, że mój kuzyn pożyczył mi go na kasecie i podczas kiedy większość moich rówieśników świetnie się bawiła do przebojów Ich Troje, to ja chodziłem smutny i przeżywałem samobójstwo Kurta Cobaina, będąc przekonany, że i w zasadzie mnie już w życiu nic nie czeka. Sam album należy oczywiście do gatunku grunge, a to, co z niego bije, to hałas, chaos, brud i bunt, czyli to wszystko, co kiełbiło się w głowie równie przećpanego, co genialnego wokalisty Nirwany, ale miał on sobie też taki uzależniający wręcz magnetyzm, co świetnie wpisywało się w kryzys dorastania, ale równie dobrze wpisuje się w kryzys wieku średniego. I choć później spędziłem chyba więcej czasu przy kolejnych albumach Nirwany, to moja pasja do muzyki zaczęła się właśnie od Bleach.
You're the queen of my heart.